Witamy Państwa w październikowym wydaniu SP3 TV.
Październik to miesiąc, w którym obchodzimy Dzień Nauczyciela.
Zobaczmy, jaki świetny apel zorganizowali nasi uczniowie.
Dnia 11 października 2019 roku odbył się apel z okazji Dnia Edukacji Narodowej. Klasy 6A oraz 6B wraz z pomocą opiekunów samorządu szkolnego zorganizowały apel przedstawiający pracę nauczycieli. Raz jeszcze życzymy wszystkiego najlepszego.
Szanowna publiczności, nauczyciel musi się uczyć nawet wtedy, kiedy świętuje, dlatego witam serdecznie na kursokonferencji z okazji Dnia Edukacji Narodowej. Po prostu przy okazji święta się troszeczkę pouczymy. W imieniu prowadzących chciałbym przekazać najserdeczniejsze życzenia, a ponieważ widzę lekki cień zmęczenia na twarzy, zacznijmy od chwili odpoczynku. Będziemy uczyli się świadomie relaksować. Tej lekcji udzieli nam wielki mistrz sadu Babol o Babol. Powitajmy go ciepło, ponieważ zmarzł, czekając na wejście.
Uuu, ale piękna ludzie. To są te nauczyciele?
Tak, to uczestnicy naszej kursokonferencji.
Dobrze, bardzo dobrze. Niech każda nauczyciela się zamknie. To znaczy zamknie oko. Może być dwa oka. Śmiało. Niech każdy nauczyciel wyciągnie przed siebie rękę. Może być dwa ręka. Śmiało, ja nic nie ukraść, nie będę bił kijem. A teraz póki spokojnie wszyscy sobie siedzą, to niech sobie położą noga na kark. Nie otwierajcie oczu, ponieważ się wystraszycie. A teraz zamknijcie oczy i maszcie. Maszcie, że jesteście na trawie pełnej kwiatów. Widzi te kwiaty? Widzi? No dobrze, to teraz podbiegnijcie do rzeczki. Widzicie tą rzeczkę? A teraz napijcie się z tej rzeczki. Pokażcie, jaka dobra jest woda. Dobrze, niech teraz się położy. Spokojnie, ponieważ będziemy przepychać ciało pedagogiczne gwoździem. Gdzie jest ta gwoździa?
Pan woźny miał kupić.
Czyli nie ma gwoździa. Gdzie jest pan woźny?
Pan woźny na urlopie. Chwilowo nie będzie.
Czyli nie będzie gwoździa?
Nie.
To co ja mam teraz zrobić? Ciało pedagogiczne leży zrelaksowane i czeka, żeby mu przepchnąć kanała energetycznego.
A nie można bez tego gwoździa?
Można drutem, ale bardziej boli.
A nie można w ogóle zrezygnować z tego przepychania? Wie mistrz, to są nauczyciele, oni znają sprawę, muszą przepychać uczniów z klasy do klasy.
To ona, ta nauczyciela, umie przepychać całych ludzi?
Taka praca.
To Sadu Babol o Babol nie może być mistrzem, to takie ciało pedagogiczne. To oni są mistrzami. Ja tylko umiem gwoździem, a oni umieją przepychać całych ludzi. Niesamowite. Ja chętnie przewieźć kolega fakira z Indii. Oni się chętnie tego nauczą.
Proszę bardzo, powiemy, w naszej szkole zrobimy specjalną klasę, powiedzmy pierwsza F i będą się panowie uczyć.
Przepychania?
<laughs> No nie tak od razu, potrzeba wielu lat studiów, 5 co najmniej, potem jeszcze wiele godzin medytacji w miejscu, którym nazywamy szkoła.
To jeszcze są jakieś inne stopnie wtajemniczenia? Dyrektor i starszyzna? Podobać mi się bardzo. Od kiedy mógłbym zacząć to szkolenia?
Od września tylko trzeba kupić zeszyty, podręczniki, strój gimnastyczny.
To ja pojechać po kolegów i we wrześniu wrócić.
Dobrze, to może od razu proszę wpłacić na Radę Rodziców, najlepiej gotówką. Przechodzimy do kolejnego punktu naszego spotkania. Wyniki badań opinii publicznej przedstawi nasz wykładowca, pan doktor Hieronim specjalista od spraw beznadziejnych i badacz opinii innych na temat innych. Oddaję Państwa w najlepsze ręce.
Żeby nie przedłużać, pozwólcie Państwo, że od razu przejdę do wyników naszych badań. Prowadziliśmy je dość długo, jak na nasze standardy, czyli około 2 dni. Nauczyciele w środowisku są postrzegani w sposób zróżnicowany. Przepraszam, w sposób bardzo zróżnicowany. W tym roku Instytut do Spraw Oceny Grupy Zawodowych przeprowadził badania na szeroką skalę. Przepraszam, na bardzo szeroką skalę. Żeby przekonać Państwa o rzetelności naszych badań, zaprosiliśmy poważnego eksperta, Natalię Niemułek-Skarżypyta, specjalistkę od monitorowania nauczycieli w środowisku naturalnym oraz sztucznym. Pani profesor?
To już?
Tak.
Proszę.
Pani profesor, czy te badania są rzetelne?
Bardzo. Wszystko.
Tak. Tyle nasz eksperyment. Dziękujemy.
Teraz przedstawimy Państwu opinię o nauczycielach różnych grup społecznych. Na początku mama nauczyciela.
Haruje całe dnie, całe noce, po prostu żyły sobie wypruwa, a te dzieciaki nieznośne i bezczelne. On taki biedaczek, biedny, niedożywiony. I jeszcze ta kawa, moim zdaniem wypija nawet do 100 litrów dziennie. A te dzieciaki, no, coraz gorsze, całe noce sprawdza zeszyty. Czasem zaśnie, czasem się poplami, a czasem to nawet ołówek z nerwów połknie. A takie ołówki, no, trochę kosztują przecież. Śniadania nie zdąży zjeść, bo ma dyżur przed 8:00. W połowie obiadu biegnie na wyrównawcze, a przy kolacji jeszcze lepiej. Uzupełnia dokumentację z ubiegłego roku. Jest tak wykończony, że jak zaśnie po rozdaniu świadectw, obudzi się dopiero 1 września. Tak, tak. A więc ja nie radzę być nauczycielem. Do widzenia.
Bardzo dziękujemy. Wnioski nasuwają się same.
Pora teraz na opinię najbliższego przyjaciela nauczyciela. Nie było łatwo znaleźć kogoś obiektywnego, ale jeden się znalazł w zamian za dwie piątki z języka polskiego dla syna. Oto on.
Szczerze, to ja bym chciała mieć taką robotę. No bo zobaczcie, przyjdzie sobie ten mój przyjaciel, 100 litrów kawy wypije i jeszcze mu za to płacą. Nie rozumiem, co się teraz dzieje. No, biednym dzieciom zeszyty zabiera tylko po to, żeby pod głowę sobie podłożyć, żeby było mu wygodniej na lekcjach spać. Wakacje nie leci za pół ceny, a ja tak, we wrześniu. Okazja raz w roku. Po jeszcze jednej rzeczy mu współczuję. W szkole siedzi całe życie. To trochę smutno, co nie? Co nie?
Teraz w badaniu opinii o nauczycielach nie może zabraknąć wypowiedzi rodziców.
Oto przykładowa opinia mamy Jasia z klasy 6b. Posłuchajmy.
Mam już mówić?
Mówić, mówić. Mhm.
Fachowiec z niego dobry, umie uczyć, ale trochę przesadza. Wczoraj to zadał takie zadanie domowe, że pół naszego bloku nie potrafiło rozwiązać. Wreszcie inżynier Dwenca Krynicki, ten co mieszka w naszej klatce na trzecim piętrze, wyliczył. Dostał tróję za logikę i jedynkę za wynik. Także ten nauczyciel, on jest wymagający i bardzo dużo się już nauczyliśmy. Mąż to nawet sam sobie wyliczył, jaki procent godzin opuścił w pracy. Synek trochę mało rozumie, ale my z mężem i z sąsiadami bardzo sobie tego nauczyciela cenimy. Czasami się nawet zastanawiam, czy za dużo dziecku nie pomagamy. No, ale jak to nie pomagać? Nie zrobimy sobie przecież wstydu przed takim dobrym nauczycielem. Dobrze powiedziałam? No.
Za nami kolejna opinia. Widzę, że niektórzy z Państwa chcą już notować pewne spostrzeżenia. Prosimy tego nie robić. Wszystkie materiały muszą jeszcze przejść proces weryfikacji, aby nasze skądinąd obiektywne spostrzeżenia pokrywały się z jeszcze bardziej obiektywnym spostrzeżeniem ministerstwa.
I teraz przed Państwem bardzo ciekawa relacja lekarza.
Nauczyciele są najgorsi. Proszę posłuchać, taka sytuacja. Mam mu w czasie operacji naciąć brzuch. Leży na stole, cichutki, uśpiony. Ja biorę skalpel, aż ten nagle wydziera się na cały szpital. Zaraz, zaraz, a czy to cięcie nie powinno zostać wykonane od kątomierza, a nie tak na oko? Poprosiłam anestezjologa, żeby dał mu kolejną dawkę. Zakończyliśmy operację. Wtedy pacjent siadł na stole operacyjnym i zaczął przepytywać nas z budowy komórek. Ostatnimi siłami wstawił nam potrój z plusem i zemdlał. Gdy się obudził, powiedział, że niestety musi wezwać naszych rodziców, ponieważ źle rokujemy. I co ja teraz zrobię? Moja mama ma 80 lat, mieszka w Grudziądzu i do tego od mojej maleńkości ma dosyć moich wybryków w szkole. I co ja teraz zrobię?
Proszę, proszę się nie martwić, pani doktor. Nauczyciel na własny koszt podjedzie do pana mamy i wspólnie wdrożycie temat naprawczy zakończony ewaluacją.
I życzymy dużo zdrowia!
Jako kolejny głos w sprawie nauczycieli zabierze informatyk.
Do tego programista, inżynier wyobraźni.
Nauczyciele ogólnie są spoko, chociaż większość z nich pracuje na dyskach zewnętrznych, bo mają przestarzałą pamięć operacyjną. Interfejsy pedagogom też trzeba było powymieniać, ale bądźmy realistami. Ile nauczyciel zarabia? Każdy wie. No może oprócz jego samego. Żeby poprawić jakość pracy dydaktycznej, najlepszym rozwiązaniem będzie umieszczenie wejścia USB nauczycielowi w miejscu niewidocznym, ale na tyle dostępnym, żeby można było łatwo podłączyć szybki komputer. Najlepiej będzie podłączyć je pod prawym kolanem. Będzie pracować i dzieciaki nic nie będą widziały. Jedyne, co mnie martwi, to przegrzewanie. Starsze modele się przegrzewają, jest problem z wentylatorem. No chyba że też pod biurkiem zainstalować, będzie dyskretnie chłodził. Tak, informatyka to potęga. Dzięki niej taki stary sprzęt jak nauczyciel można sensownie wykorzystać. Enter i wychodzę.
Przed Państwem teraz finał naszego badania.
Niestety trudno było nam zdobyć zaufanie nauczyciela. Był czujny i niedostępny, nie chciał mówić szczerze. Kręcił się i kombinował, dlatego uśpiliśmy go miętowymi dropsami nasączonymi kofeiną i dyskretnie zajrzeliśmy do jego snu. Oto co nauczyciel tak naprawdę o sobie myśli.
Płynąłem na suchego przestwór oceanu, a tam dzieci, dzieci, młodzież. Gdzieniegdzie rodzice i koledzy z pracy, ale to nieważne. Dzieci, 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 buzie pootwierały, uczyć by się chciały, jakie ufne, jakie szczere, a pośród nich ja stoję. A one na każde sknienie moje gotowe pójść, co ja mówię, pójść, podążyć za mną. Szczególnie tam Marysia z drugiej B, Jasiu z czwartej A i paru moich ulubieńców. A ja pośród nich jestem Bogiem.
Dziękujemy Państwu za udział w naszej kursokonferencji. Kolejne badanie już za rok. Wtedy również nauczyciele opowiedzą naszym ankietorom o tym, co robią, kiedy nie widzą ich uczniowie. Sensacje wiszą w powietrzu. Do zobaczenia i do usłyszenia.
A ja z wynikami biegnę do ministerstwa.
Powiedz mi, Iga, co najbardziej podobało Ci się w tym przedstawieniu?
Mi chyba najbardziej się podobał fakir. A ci, Oliwia?
A mi naukowiec Czarek.
Jak co roku w październiku do naszej szkolnej społeczności dołączyły klasy pierwsze.
Zobaczmy, jak w tym roku wyglądał program artystyczny.
11 października 2019 roku odbyło się uroczyste ślubowanie klas pierwszych.
Oliwia, pamiętasz, jak byłaś w pierwszej klasie?
Tak, ta szkoła wtedy wydała się taka duża.
A dla mnie nadal jest za duża.
Nasza szkoła od zawsze brała udział w wielu turniejach i rozgrywkach.
W tym roku zaczęliśmy od piłki nożnej.
W październiku odbyły się eliminacje do mistrzostw rejonu. Nasza szkoła po bardzo dobrej grze awansowała do tych rozgrywek. Gratulujemy!
Dajesz, dajesz. Tył masz.
Dziękujemy za obejrzenie tego odcinka.
Zostawcie lajka i subskrypcję!
I subskrypcję! Widzimy się za miesiąc.